W miniony piątek w auli Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer jeden w Bełchatowie obchodzono Dzień Pracownika Socjalnego.
Szanowni Państwo, koleżanki i koledzy samorządowcy, Panie dyrektor, Panie dyrektorze, przede wszystkim Wy, Państwo pracownicy pomocy socjalnej. Witam serdecznie na dzisiejszej uroczystości. Bardzo się cieszę, że zechcieliście Państwo przyjąć nasze zaproszenie. Jest nam bardzo miło. Spędzimy ten wieczór dzisiaj razem. Mam nadzieję, jestem przekonany, że spędzicie go Państwo miło, my również. Będzie okazja, żeby się podzielić wspomnieniami, doświadczeniami, wymienić poglądami i trochę też dla ducha, bo będzie z nami zespół z regionu partnerskiego, regionu sołecznickiego. Jest nam bardzo miło. Zaprosiliśmy Państwa, żeby wspólnie z nami poświętowali ten ważny dla nas wszystkich dzień. Szanowni Państwo, niezmiernie miło jest mi dzisiaj widzieć tutaj tak wiele osób, które mają w sobie ogromną chęć niesienia pomocy innym z empatią, cierpliwością i pokorą wobec ludzkiego nieszczęścia, przeciwności losu czy niepełnosprawności. Wszystkim Wam należą się wyrazy uznania za codzienny trud i wysiłek oraz to, z jakim profesjonalizmem pokonujecie wyzwania, z którymi się spotykacie. Chociaż korzenie zawodu pracownika socjalnego sięgają początków dwudziestego wieku, to przez dziesięciolecia był on mało zauważany i niedoceniany. Przełomowy był dopiero dzień dwudziestego pierwszego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, kiedy to podczas spotkania w Charzykowach Jacek Kuroń i Joanna Staręga-Piasek wyznaczyli nowy kierunek działań w pomocy społecznej. Trzeba było jednak czekać jeszcze kolejnych siedem lat, by zapisem znowelizowanej ustawy o pomocy społecznej dzień dwudziestego pierwszego listopada ustanowiono Dniem Pracownika Socjalnego jako wielkie święto wszystkich pracowników służb społecznych, a w szczególności pracowników socjalnych. I właśnie to święto stało się okazją do wyróżnienia tych, którzy dają wsparcie najbardziej potrzebującym, kiedy wszystko inne zawodzi sposobem promowania szlachetnego zawodu pracownika socjalnego. Mówi się, że pracownik socjalny to więcej niż urzędnik, ale mniej niż rodzina. Czy faktycznie? Sądzę, że sami Państwo czujecie, że czasem jesteście kimś więcej niż rodziną i zawsze więcej niż urzędnikiem.
Z perspektywy wieloletniego samorządowca mogę stwierdzić, że pomoc społeczna jest najtrudniejszym polem do działania wymagającym sprawnie działającego systemu, bo bez systemu i wzajemnego wsparcia nie ma mowy o sukcesie pracy społecznej. W tym roku przeznaczyliśmy ponad trzydzieści milionów złotych na sprawne funkcjonowanie tego systemu w naszym powiecie i bardzo dziękuję za współdziałanie przy realizacji poszczególnych zadań, za otwartość i życzliwość, bo bez waszego wysiłku trudno byłoby między innymi zapobiegać przemocy domowej, odmienić los wielu rodzin i dzieci w kryzysie, czy nieść pomoc seniorom i osobom niepełnosprawnym. Wybraliście Państwo piękny zawód, wymagający powołania, sztuki słuchania i nauki nadziei. <clears throat> Serdecznie wszystkim Wam życzę, by chwil zwątpienia i zniechęcenia było mniej niż tych przynoszących radość i satysfakcję, a dobro, które dajecie, wracało do Was ze zdwojoną mocą. No dzisiaj w takim wystroju trochę górniczym, niebawem rozpoczynają się obchody Święta Górników. Powiem szczerze, że byliśmy trochę przerażeni, bo jeszcze wczoraj stały tutaj rusztowania, ale przynajmniej wiemy, gdzie jesteśmy. Wiemy, że jesteśmy w, re-, w regionie, którym, w którym jest przemysł górniczy i energetyczny. Niedługo Barbórka, a w przededniu takie święto bardzo miłe i sympatyczne pracowników socjalnych.
Podczas uroczystości z okazji Dnia Pracownika Socjalnego serdeczne podziękowania oraz najlepsze życzenia złożyli również wiceprzewodnicząca Rady Powiatu w Bełchatowie Agnieszka Fyrst, dyrektor Domu Pomocy Społecznej w Zabłotach Małgorzata Muszkiewicz oraz Regina Sokołowicz, reprezentująca pomoc społeczną w partnerskim rejonie solecznickim na Litwie.
Nasz mer, pan Zdzisław Palewicz, nie mógł osobiście przyjechać na pana starosty zaproszenie, ale przysłał taki list. Szanowny pan Jacek Zatorski, starosta bełchatowski. Szanowny panie starosto, trudno znaleźć w życiu bardziej godne chwały wartości niż wzajemne zrozumienie i obopólny szacunek. W imieniu społeczności rejonu solecznickiego oraz własnym pragnę gorąco podziękować, że te wartości w naszej współpracy partnerskiej są nie tylko hasłami, ale też stanem realnym, pozwalającym na pogłębienie relacji partnerskich między powiatem bełchatowskim a rejonem solecznickim. Składam wyrazy najwyższego uznania i podziękowania za zaproszenie delegacji do Bełchatowa. Z okazji Dnia Pracownika Socjalnego wszystkim pracownikom Działającym na rzecz potrzebujących pomocy składam serdeczne życzenia i wyrazy uznania za wysiłek i zaangażowanie w wypełnieniu tej ważnej roli społecznej. Życzę wszystkim pracownikom socjalnym oraz organizatorom wydarzenia zdrowia i wszelkiej pomyślności, a także wytrwałości w radzeniu sobie z trudnościami i satysfakcji z dobrze wypełnionego obowiązku. Z poważaniem, mer samorządu rejonu solecznickiego, pan Zdzisław Palewicz. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Jeżeli jeszcze parę słów, jeżeli jeszcze można. Aha.
Bardzo, bardzo dziękuję koleżankom z zaprzyjaźnionego regionu sołecznickiego. Mam nadzieję, że będziecie, będzie to okazja, żebyście Państwo wymienili się spostrzeżeniami, uwagami, poglądami na temat działania pomocy społecznej w Polsce, w powiecie bełchatowskim i w rejonie solecznickim w Litwie. A wygląda na to, że głodni nie wyjdziemy. <laughs> Dziękuję bardzo raz jeszcze. Proszę przekazać panu merowi podziękowania od nas wszystkich, ode mnie osobiście i od wszystkich samorządowców powiatu bełchatowskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Ja jeszcze, jeżeli można, powiem jeszcze parę słów. Proszę Państwa, dzisiaj taka fajna jest okazja, żeby naprawdę zaprosić Państwa do Solecznik. Możemy wymieniać się delegacjami. Z różnych mamy też placówki socjalne, mamy naprawdę bardzo podobne problemy, ale ta wymiana doświadczeń, wymiana dobrych praktyk na pewno będzie bardziej korzystna dla obu stron. Także myślę, że w tej naszej sferze socjalnej zapoczątkujemy też naszą taką fajną współpracę. Cieszę się już zawczasu z tego bardzo. Dziękuję.
Dzień Pracownika Socjalnego na trwałe wpisał się w kalendarz świąt wielkich i wyjątkowych. Pracownik socjalny, każdy, kto pracuje w instytucjach pomocy społecznej, to na pewno osoba wyjątkowa, obdarzona niezwykłymi cechami. Taka, która podejmuje się zadań bardzo odpowiedzialnych. Taka, która poświęca swój czas i swoje serce drugiemu człowiekowi. Szanowni Państwo, każdy z Was, każdy pracownik pomocy społecznej, pracownik socjalny, tak było, tak jest i myślę, że tak będzie, jest tak zwaną ostatnią deską ratunku dla tych, którzy w dzisiejszym świecie i w dzisiejszych realiach radzą sobie z codziennością każdego dnia trochę inaczej, trochę trudniej. I to właśnie Państwo stoicie naprzeciwko nich i oddajecie wszystko to, co możecie. Zawód, który wykonujecie, Podkreślam raz jeszcze, jest zawodem nieocenionym i wyjątkowym. To przecież nie tylko zwykły zawód i nie tylko zwykłe osoby są wśród Was. Aby pełnić Waszą funkcję, trzeba mieć powołanie. Niewiele zawodów wyróżnia się właśnie tym ważnym czynnikiem. Chciałabym dzisiaj też zapewnić Państwa, że myślę, że Pan starosta się tutaj ze mną zgodzi, ale nie tylko Pan starosta, ale cały zarząd powiatu, że będziemy w najbliższych latach dokładać wszelkich starań, by praca Państwa każdego dnia niosła Wam satysfakcję na każdym poziomie. Zrobimy wszystko, żeby tak było, żebyście byli zadowoleni ze swojej pracy. W imieniu pana Marka Chrzanowskiego, przewodniczącego Rady Powiatu, wszystkich radnych powiatowych, a przede wszystkim w swoim imieniu chcę Państwu złożyć najlepsze życzenia z okazji dzisiejszego święta. Dużo zdrowia, szczęścia, radości i satysfakcji z tego, co robicie i czym zajmujecie się na co dzień. Wszystkiego dobrego dla Was i dla Waszych rodzin. Miłego świętowania.
Podczas uroczystości szczególne wyróżnienia od starosty bełchatowskiego za długoletnią służbę w obszarze pomocy społecznej odebrało dziesięciu pracowników jednostek organizacyjnych powiatu bełchatowskiego. Justyna Marczewska, Aneta Góra, Dorota Grzejdziak, Monika Dobrakowska, Karolina Telążka, Izabela Paszta, Grażyna Muszalak, Ewa Karasińska, Katarzyna Krawczyk i Monika Selerowicz.